Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale. Słuchajcie, zaczynamy jeden z lepszych eventów podczas całego roku FIFA, czyli FUTTIES. Wszystkie najlepsze karty e, będą dostępne w paczkach przez najbliższe, myślę, nie wiem, trzy cztery tygodnie. E, będzie to rozdzielone po kilkanaście czy kilkadziesiąt, albo nawet kilkaset e, kart specjalnych e, podczas jakby jednego, jednej tury. Aktualnie między innymi są karty Team of the Year Icon, e, karty Ones to Watch i kilka eventów, chyba nie jest pięć czy sześć różnych eventów e, jest dostępnych w paczkach. Na, na ten moment e, nie ma kart Team of the Season i Team of the Year. Nie ma również kart Shapeshifters, czyli tych, które były e, w ostatnich tygodniach. Te, myślę, pojawią się dopiero e, gdzieś e, za dwa tygodnie z nowym zestawem. Słuchajcie, dzieje się naprawdę dość sporo, więc jak możecie, zostawcie lajka, jak nie subskrybujcie kanału, zasubskrybujcie e, i pewnie niektórzy z Was się zastanawiają, czemu mam aż trzy miliony monet, ponieważ wyszło dzisiaj e, S B C, gdzie potrzebne są informy. Czekałem na to naprawdę kilka miesięcy. Od kilku miesięcy każdego informa, którego trafiłem, e, nigdy nie sprzedawałem, zawsze chowałem go mm, do samego końca, do momentu, gdy są właśnie FUTTIES. Co roku tak robię e, i aktualnie zarobiłem ponad chyba półtora miliona monet na tych właśnie informach, więc możemy to sobie e, wyrzucić już. Jeżeli macie informy, to je e, sprzedajcie. Warto było też robić S B C, które było raz w tygodniu mm, o kartę Team of the Week e, wymienną i niewymienną, bo dzięki temu też mogę zrobić kilka razy to S B C, z którego sobie za chwilkę przejdziemy. E, Ronaldo, Alvarez, Gomez są w paczkach. Po raz pierwszy karty FUTTIES są dostępne w paczkach e, i w S B C oczywiście. W S B C jest karta mm, Sona, która wygląda w ten sposób, dziewięćdziesiąt sześć, jest to karta premium, czyli ma zgranie, e, na pełnym zgraniu jest oczywiście i daje zgranie zawodnikom z Premier League i z Korei. Wygląda naprawdę bardzo fajnie, ale jest też bardzo, bardzo drogi. osiemdziesiąt osiem, osiemdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt jeden i dziewięćdziesiąt. Myślę, że w granicach, nie wiem, pięciuset tysięcy, e, może czterystu, ale na pewno drogie. I do tego w dzisiejszym odcinku będzie paczka e, player pick z dziewięćdziesiąt trzy karty zmiennokształtnej lub Team of the Season. Paczkę z ikoną sobie zostawiam na kolejny odcinek, ponieważ na ten odcinek mam przygotowanych bardzo dużo paczek i nawet e, jakbym chciał, to się nie dokopię po prostu tej paczki. Mam chyba, nie wiem, około siedemdziesięciu paczek, więc tą po prostu zostawię sobie na kolejny odcinek. I to jest właśnie S B C, o którym mówiłem. Jest to powtarzalne, można zrobić sobie tego, ile chcecie i tu jest karta właśnie z pierwszej partii kart FUTTIES i potrzebny jest inform i ocena ogólna osiemdziesiąt cztery. Ale naprawdę raczej nie polecam tego robić. Polecam wam sobie karty, po prostu paczki otwierać, które będziecie mieli zachowane. Jeżeli będziecie mieli, nie wiem, jakiegoś duplikata wysoko cenionego, z którym nie będziecie mieli co zrobić, to wtedy. Jeśli chyba, i chyba, że macie jakieś informy właśnie niewymienne, to wtedy tak, żeby, jeżeli macie kupować informa specjalnie, żeby robić to S B C, to naprawdę wam to odradzam. I tak naprawdę jest to chyba tyle, jeżeli chodzi o S B C. Jest jeszcze jedno S B C powtarzalne. Mm, codzienne zadanie FUTTIES już to zrobiłem, to jest paczka za trzydzieści pięć tysięcy. Nie wiem, czy codziennie będzie paczka za trzydzieści pięć tysięcy. E, jeżeli tak, to fajnie, bo jest naprawdę bardzo fajna paczka, lepsza od paczki z dwoma zawodnikami na pewno, która była za codzienne logowanie podczas poprzednich eventów. I do tego jest Puchar FUTTIES, za dziesięć wygranych jest paczka dziesięć zawodników osiemdziesiąt pięć plus, pięć osiemdziesiąt pięć plus i tak jak są od w sumie, nie wiem, kilku tygodni podczas eventów. I jest jeszcze Robin Gosens za wygranie ośmiu meczów z trzema Niemcami i kilka zadań, więc też na pewno bardzo fajnie. I jest to chyba tyle. Nowy sezon oczywiście, FUTTIES, z tych ważniejszych rzeczy jest mniej więcej między innymi karta Team of the Year Modricia za ósmy chyba, czy tam dziewiąty poziom. Ryan Kent dziewięćdziesiąt pięć, na szybko tutaj wam to tutaj pokażę. Diogo Jota dziewięćdziesiąt sześć, Rio Ferdinand, ale to lepsza paczka, dziesięć zawodników osiemdziesiąt pięć plus na pewno i to, co chyba każdy będzie zbierał, czyli Vinicius Junior dziewięćdziesiąt osiem, jedna z najlepszych, jak nie najlepsza karta aktualnie w grze. pięć na pięć, wysoka średnia. No na pewno będzie to top pięć na sto procent. Myślę, że dla wielu to będzie najlepsza karta w grze. Dobra, myślę, że content omówiony, więc przechodzimy do player picków, których zostawiłem sobie kilka z, kilkanaście z poprzedniego eventu, więc zaczniemy, zobaczymy, ile kart specjalnych uda się trafić. Naprawdę, robiłem te, te player picki, bo liczyłem, że praktycznie w każdym, podczas gdy tyle kart specjalnych jest dostępnych w paczkach, że praktycznie w każdym będzie jakaś karta specjalna dostępna. Jak na razie dwa i bez karty specjalnej, chociaż też Sula osiemdziesiąt pięć. Dobra, lecimy dalej. Jeżeli wy również zachowaliście sobie paczki czy player picki, to piszcie, czy wam udało się coś trafić. Jak na razie jest fatalnie. Naprawdę spodziewałem się, że w każdym będzie jakaś karta specjalna. Jak na razie nawet nie ma jednej. A już cztery za nami. Player pick numer pięć. osiemdziesiąt jeden same. Ok, może to był błąd, żeby robić ich aż tyle. I jest pierwsza karta specjalna, tylko że osiemdziesiąt trzy overalla. Także lecimy na drugą stronę, może tutaj będzie troszeczkę lepiej, może jakaś wyżej oceniona, same duplikaty, fantastycznie. Kolejny player pick. I dalej same duplikaty. Zapomniałem, że w klubie mam praktycznie każdą możliwą kartę, osiemdziesiąt dwa, osiemdziesiąt jeden, osiemdziesiąt trzy, osiemdziesiąt cztery i tak dalej. Tchouaméni osiemdziesiąt dwa. I następny player pick, w końcu coś specjalnego, jest Bergwijn osiemdziesiąt pięć, ale oczywiście weźmiemy sobie Laporte osiemdziesiąt sześć, bo jest wyżej oceniony. Jako że niewymienne, to nie ma sensu brać jeden overall niżej. I zostały już tylko dwa player picki. Naprawdę spodziewałem się, że one będą wyglądały zupełnie, zupełnie inaczej. Tylko jedna karta specjalna na osiemnaście player picków. Naprawdę ja się spodziewałem, że w każdym player picku będzie karta specjalna. Tak to wyglądało w poprzednich latach. osiemdziesiąt siedem i osiemdziesiąt. Właśnie tak się spodziewałem, że będą te player picki wyglądały. Tak powinny wyglądać. Nie wiem, może miałem po prostu ogromnego e, pecha. Azpilicueta, e, także do klubu to na Quicksell, nawet tak nie chcę się żadnego S B C robić w tym momencie. E, I lecimy do paczek, których mam siedemdziesiąt trzy, około czterdzieści chyba, bo trzydzieści jest z upgrade'u osiemdziesiąt plus, który był podczas ostatniego tygodnia, e, ale te paczki osiemdziesiąt plus, które za chwilkę tutaj zobaczycie, właśnie te będę sobie otwierał poza odcinkiem i jeżeli trafię coś w nich, to pokażę wam to w kolejnym odcinku, a na odcinek ten dzisiejszy teraz, który oglądacie, otwieramy tylko te większe paczki, które miałem z poprzedniego tygodnia. Zaczniemy sobie od trzech zawodników osiemdziesiąt cztery plus, a reszta już tylko te paczki, w których coś będzie. Zaczynamy kartą, nie pamiętam jaki to jest event, poza pozycją, Hiszpania i jest Suso osiemdziesiąt cztery. Dobra, paczka z jednym zawodnikiem osiemdziesiąt cztery plus I jest karta nominowany Toty, e, Hiszpania, S P i będzie to Pedri osiemdziesiąt, nie, dziewięćdziesiąt e, i jest to chyba niestety duplikat. I teraz piłkarz osiemdziesiąt pięć plus. Jest kolejna karta specjalna, jest to Century Nowy Fut i będzie to Tadic. I kolejna taka paczka z jednym zawodnikiem osiemdziesiąt pięć plus. I jest kolejna karta, tym razem jest to karta zimowa, środkowy obrońca z Holandii, Weghorst. Dobra, dwóch zawodników osiemdziesiąt cztery plus. Jest znowu karta specjalna, e, buntownicy Anglia, S O i jest to Godfrey. Dobra, teraz trzech zawodników osiemdziesiąt trzy plus. I znowu są buntownicy, e, znowu Anglia, lewy pomocnik tym razem i będzie to Smith Rowe. Dobra, teraz paczka z siedmioma zawodnikami osiemdziesiąt cztery plus. Tutaj na pewno będzie... Już myślałem, że w takiej paczce nie było karty specjalnej, to by było naprawdę coś bardzo dziwnego. Chiellini i Biraghi. Dobra, teraz pięciu zawodników osiemdziesiąt pięć plus, więc naprawdę już wielkie paczki. Tutaj liczę, że coś będzie. Jest karta z Ligi Europy, Nigeria, lewy pomocnik jest to Simon. I jeszcze mamy Tojlana i Neuhausa, osiemdziesiąt sześć osiemdziesiąt pięć. Szkoda, że tak nisko cenione te karty specjalne, że nie ma czegoś lepszego. Może teraz w kolejnej paczce pięciu zawodników osiemdziesiąt pięć plus będzie coś wyżej ocenionego. Ok, sobie skipujemy, nie ma karty w walkoucie specjalnej, ale na sto procent będzie po prawej stronie. Ok, jest pierwsza naprawdę fajna karta, jest to Saint-Maximin, ale nie wiem, czy jest coś wart, około może czterdziestu tysięcy, trzydziestu. No jak był w paczkach, to był wart kilkaset tysięcy. Dobra, kolejna paczka pięciu zawodników osiemdziesiąt pięć plus, naprawdę było ich kilka. Jest nominowany do Toty i będzie to Koulibaly duplikat, więc lecimy do player picka z Totsem lub kartą Shapeshifters. Trzeba niego coś jeszcze cztery karty specjalne. I dobra, S B C gotowe, więc e, zgłaszamy i zobaczmy, co będzie w kolejnym już player picku e, dziewięćdziesiąt trzy plus. Oby w tym razem było coś grywalnego w końcu, bo jeszcze w tym player picku naprawdę chyba nic dobrego e, trafić mi się nie udało. Zobaczmy, co będzie tym razem. Otwieramy i jest Maguire, jest Kimmich dziewięćdziesiąt sześć. Oczywiście wziąłem sobie kartę Kimmicha i pewnie niestety będzie tylko pod jakieś kolejne S B C około stu tysięcy. I słuchajcie, to będzie ostatnia paczka w dzisiejszym odcinku. Jak możecie, zostawcie lajka, jak nie subskrybujcie kanału, zasubskrybujcie te pozostałe paczki, tak jak mówiłem wcześniej, będę otwierał sobie poza odcinkiem, jak coś będzie, to wam pokażę to w kolejnym odcinku. A teraz paczka pięciu zawodników osiemdziesiąt pięć plus. Otworzyłbym więcej, ale po prostu nie mam więcej lepszych tutaj pokazanych. Są na samym końcu, więc nie chcę mi się już otwierać dwudziestu aktualnie. I tak myślę, że dość sporo dzisiaj już otworzyliśmy. Zobaczmy, co będzie w ostatniej paczce na dzisiaj. Czy będzie coś większego? Jest chyba karta buntowników z po raz trzeci albo czwarty i niestety jest to duplikat Smith Rowe'a, ale po prawej stronie jeszcze może coś być. Butland osiemdziesiąt dziewięć. Także to było tyle i widzimy się w niedzielę albo w poniedziałek w kolejnym odcinku na kanale. Na razie.
So now I gotta say goodbye.